Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, prawda, państwu. Witam, prawda, wszystkich na wykładzie, prawda, z cyklu Język, prawda, polski dla opornych, prawda, czyli dla tych, prawda, co to nie umią, prawda, się wysławiać, prawda, poprawnie, prawda. No i od razu widzę, że państwo są właściwymi, prawda, że tak zażartuję, prawda, ludźmi na właściwym, prawda, miejscu, no bo nikt z państwa nie zaprotestował, prawda? Nikt nie powiedział hola, prawda, hola, prawda? Nie mówi się nie umią, prawda? Tylko, prawda, nie umieją. No ale cóż, może państwo po prostu, prawda, nie umią, no to w toku tego wykładu, prawda, państwo się naumią. Szanowni, prawda, państwo, przedmiotem, prawda, dzisiejszego wykładu będzie, prawda, wyrażenie, prawda, naprawdę, prawda, pisownia, prawda, tego wyrażenia oraz pisownia, prawda, innych, prawda, słów i wyrażeń, prawda, z przyimkiem, prawda, na. Ale na początek, prawda, zobaczmy sobie, prawda, jak to naprawdę, prawda, tak naprawdę, prawda, wygląda. Ja tu mam popisane takie zdanka. Kobiety, prawda, są naprawdę, prawda, dużo, prawda, mądrzejsze od, prawda, mężczyzn, prawda? No to jest oczywiście zdanie, prawda, przykładowe, prawda? Ja nie wiem, prawda, czy to jest prawda, prawda? No i jak tutaj, prawda, widzimy wyrażenie naprawdę, prawda, piszemy łącznie, prawda? Na, prawda, łączy się z prawdę, prawdę, prawda, łączy się z na i to razem, prawda, zusammen do, prawda, kupy daje nam, prawda, naprawdę, bo naprawdę, prawda, zawsze, prawda, piszemy łącznie, co by się, prawda, nie działo, no chyba że piszemy rozdzielnie, prawda, bo jest wyjątek, prawda? No bo, prawda, gdybyśmy, a propos, prawda, wyjątków, gdybyśmy, prawda, chcieli, prawda, zobrazować reakcję, prawda, panów, prawda, na to, prawda, zdanie, kobiety, prawda, są naprawdę, prawda, dużo, prawda, mądrzejsze od, prawda, mężczyzn, prawda, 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 to moglibyśmy sobie, prawda, ułożyć, prawda, takie, prawda, zdanie, prawda, mężczyźni, prawda, naprawdę, prawda, obrażają się na prawdę, prawda, no i tu to drugie, prawda, naprawdę rozdzielamy, prawda? Bezwzględnie, prawda, rozdzielamy, prawda? Naprawdę, prawda, rozdzielamy. Teraz, prawda, przejdziemy do kolejnej rzeczy. Wyrażenie, prawda, które, prawda, znaczy, prawda, niby, prawda, to samo, prawda, co naprawdę, ale piszemy je zupełnie, prawda, inaczej. Wyrażenie, prawda, na pewno, prawda? I tu kolejne zdanie, prawda, tak czy siak, prawda, kobiety, prawda, na pewno, prawda, są lepszymi, prawda, kierowcami, prawda, niż mężczyźni, prawda? No taki.
Taki, prawda, sobie zrobiłem napis, prawda? O, właśnie, prawda, napis. Napis, prawda, też napiszemy, prawda, łącznie, prawda, napis, prawda? No bo gdybym tu rozdzielił, no, prawda, no, mogliby państwo, prawda, pomyśleć, że ja się zdradziłem, prawda, że ja wyjawiłem, prawda, tajemnicę, prawda, na kogo ja, prawda, głosowałem w ostatnich wyborach, prawda, a ja się nie przyznam, prawda, no bo tak jak mamy tajemnicę, prawda, spowiedzi, prawda, tak mamy, prawda, tajemnicę wyborów. Ja państwu nie powiem, prawda, czy to jest prawda, prawda, czy to jest prawda, nieprawda, prawda, no może prawda, prawda, ale może prawda, nieprawda. Nie przyznam się, prawda, czy ja się przyczyniłem, prawda, do tego bajzlu, prawda, czy nie. Szanowni, prawda, państwo, bardzo ważna, prawda, rzecz. Pisownia, prawda, łączna lub, prawda, rozdzielna, przyimka na, prawda, z innymi wyrazami, może, prawda, diametralnie, prawda. Znaczy się, ja przepraszam najmocniej, prawda, ale ja poczynię tu pewne takie wytłumaczenia, prawda, trudnych terminów, prawda, dla umysłów ścisłych, prawda, no bo ścisły, prawda, no ścisły, no ściśnięty, prawda, no, ograniczony, prawda, no, humanizm power, no, także, prawda, dla tych, prawda, małych, prawda, politechnicznych orzeszków, prawda, przyimek, prawda, takie krótkie słowo, takie, prawda, coś, prawda, diametralnie, prawda, zupełnie, prawda, całkiem, prawda, wciul, prawda, także pisownia, prawda, tego krótkiego słowa z innym, prawda, słowem, razem, prawda, albo osobno, prawda, może nam wciul mocno, prawda, zmieniać, prawda, znaczenie, prawda, zdania. Bo wyobraźmy sobie takie, prawda, zdanie, prawda, mam, prawda, w szufladzie, prawda, oszczędności, prawda, na mieszkanie, prawda, i na wóz, prawda, no wszystko, prawda, jasne, prawda, no zbieram oszczędności, prawda, pieniądze, prawda, na dom, auto, brykę, prawda, no jakbyśmy połączyli, prawda, mam w szufladzie, prawda, oszczędności, prawda, na mieszkanie, prawda, i na wóz. No ktoś by mógł pomyśleć, że mam w szufladzie bałagan, prawda, bajzel, prawda, żeby nie powiedzieć, prawda, gnój, prawda, Znaczy ja przepraszam najmocniej, że tak do pana, prawda, gnój, prawda, ale pan doskonale wie, że to chodzi, prawda, o gnój, prawda, w szufladzie, a nie, że pan, prawda, także jak ja powiem, prawda, gnój, to pan się, prawda, na tego gnoja, prawda, nie obrazi. Szanowni, prawda, państwo, kolejne, prawda, zdanie, które może, prawda, wprowadzać w błąd, prawda, czekał, prawda, w domu, prawda, na gości. No, a jakbyśmy połączyli, prawda, no czekał w domu na gości, no zaczynamy się, prawda, zastanawiać, co to, prawda, jest za, prawda, dziwny, prawda, dom? Czy to jest willa jakiegoś Hugh Hefnera, prawda, czy innego Hefnera? No nie wiemy, prawda? No tak samo, prawda, jakbyśmy napisali takie zdanie, czekał, prawda, w domu, prawda, na turystów, prawda?
A już zupełnie, prawda, że tak powiem, kociokwik, prawda, w naszych, prawda, głowach mogłoby wprowadzić takie, prawda, rozbudowane zdanie, prawda, czekał, prawda, w domu na gości i liczył na krycie. No i tu bym tego pod żadnym pozorem nie łączył, prawda, a tego w żadnym razie, prawda, nie rozdzielał, prawda. I ostatnie, prawda, zdanie, które może, prawda, wprowadzać, prawda, w, prawda, błąd, prawda, zapytany, prawda, o to, prawda, z czym kojarzą mu się, prawda, politycy, wskazał, prawda, na rządy. No, wszystko, prawda, jasne, prawda, no politycy kojarzą się nam z rządami, prawda, no może, prawda, poza panem Korwinem, prawda, który nigdy, prawda, nie rządził i nigdy rządził nie będzie, ale to wiadomo, prawda, pasjonat, prawda, no ale może nie zajmujmy się patologią, no bo nie musiałbym tłumaczyć, prawda, z czym by nam się ci politycy kojarzyli, jakbyśmy tu połączyli, prawda, no zresztą z tym nam też się, prawda, kojarzą, no bo przed wyborami dobre wujki, prawda, a po wyborach zwykłe, zresztą nieważne. Szanowni, prawda, państwo, jeszcze jedna ważna rzecz, że w zależności od pisowni łącznej, prawda, lub prawda, dzielnej, to samo, prawda, zdanie może się odnosić do różnych, prawda, osób. Tak, tak, no bo taki autor, prawda, który napisał, prawda, książkę, prawda, i tej książki, prawda, pies z kulawą nogą nie czyta, nawet ten piesek tą chromą łapką, prawda, kartek nie przerzuca, prawda, to taki autor, prawda, powie, że był, prawda, za duży, prawda, nakład, prawda, a znowuż, prawda, że był za duży nakład, powie, prawda, ojciec grubego dzieciaka, który miał komunię, prawda, no. Chrzestny się, prawda, wykosztował, prawda, kupił gówniarzowi ten czterokołowy jednoślad, prawda, a mały grubasek, prawda, nakłada siad i składa spad. No, tragedia, tragedia, proszę państwa, tragedia. O, właśnie, a propos, prawda, tragedii, mam takie pytanie, czy u państwa teraz jest, prawda, wojna albo okupacja, prawda? Państwo kojarzą, co to jest wojna, prawda? To tak jak kobieta ma okres, tylko, prawda, mniej ofiar. Nie ma, no to dobrze, ale ja apeluję, żeby również w czasie wojny, prawda, albo okupacji dbać o poprawną polszczyznę, bo wyobraźmy sobie taką zwyczajną, prawda, scenkę rodzajową z czasów, prawda, okupacji, prawda? Najeźdźca, prawda, spędził czas z Krystyną, prawda? No i tu bym tego nie rozdzielał, bo możemy naprawdę obrazić Krystynę, a to porządna, prawda, kobieta, prawda? Wiem, bo ją, prawda, znam i spędzam z nią, prawda, czas. No, znaczy może nie w taki sposób, prawda, no bo to już wiadomo, prawda, kręgosłup nie ten. No, Szanowni, prawda, państwo, no czas nas, prawda, goni jak Niemiec w czasie, prawda, okupacji, także ja już powoli, prawda, będę kończył. Jeszcze raz, prawda, apeluję o poprawną polszczyznę i ostatnie, prawda, zdanie, które potrzebę stosowania tej poprawnej polszczyzny nam, prawda, unaoczni. Wyobraźmy sobie, szanowni, prawda, państwo, prawda, mężczyznę, prawda, który odchudzał się, prawda, dbał o linię, prawda, i tak jak pan, tylko bardziej, prawda, no i ten mężczyzna, prawda, udawał się na przyjęcie, na imprezkę, prawda? I zobaczmy, jakie były odczucia tego mężczyzny, prawda, przed tą imprezką. Otóż ten mężczyzna, prawda, że się zbytnio naje, bał się. No i tu bym tego nie łączył, prawda, bo nam wyjdzie całkiem inne zakończenie imprezy, aczkolwiek również przyjemne i tego państwu życzę. Dobranoc!